Cześć, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. W kolejnym odcinku zagrajmy w Total War, kampania Mongołów. I znowu niektórzy piszą, że kampania jest nudna. Nie, moim zdaniem kampania nie jest nudna. Mimo że gramy bardzo potężną frakcją, to mimo wszystko świetnie mi się prowadzi ten let's play. I na pewno będę dążył do tego, by atakować Europę i tam spróbować przynajmniej zdobyć tą całą mapę, bo taki jest w sumie plan, ale później myślę, że będę wycinał dużo rzeczy. Więc cóż takiego się działo ostatnio? Ostatnio zajęliśmy Konstantynopol, a także większość tutaj Azji Mniejszej. Więc zostały nam do przejęcia tak naprawdę tylko jeszcze tutaj
Sultan.
dwa miasta należące do Turków, a także uderzenie już na Bizantyjczyków, którzy znajdują się aktualnie w Nicei.
Orders?
To jest ich ostatnia prawdopodobnie prowincja, dlatego też ta armia złożona głównie z najemników, ale także i konnych łuczników, plus pieszych moich łuczników, uda się, by w me imię, a także imię naszego zwycięstwa zająć Niceę.
We shall end this day as victors!
To będzie dobry pomysł. Dobra,
The sun sets on today's journey.
Ankara natomiast będzie musiała sobie tutaj poradzić. Musimy zwerbować kapłanów. Najchętniej będę chciał chyba trzymać, wiecie co, po dwóch kapłanów mniej więcej na miasto. W tych takich miejscach, gdzie nie mamy oficjalnie swojej religii jako wiodącej.
What is the infidel's name?
Może skośmy tego kapłana, tutaj nic nie udało się.
I live to obey, Sultan. Give me a target, and I shall give.
Drugi raz się nie udało. Smutne.
What is the infidel's name?
Nawet bardzo. Ale trudno. Natomiast teraz trzeba wypowiedzieć wojnę kalifatowi. I tak, kalifat w takim razie zostanie przez nas zaatakowany.
Sultan. An honor to serve.
Myślę, że mógłbym sobie nawet tutaj, wiecie co, poszeregować
What is the Sultan?
As much as you may wish it, I am not your
armię, bo widzę, że chyba tak będzie trzeba zrobić.
Noble one. Sultan. As my Sultan will. What is the Sultan? An honor to serve.
Staniemy sobie na pewno w tym miejscu, weźmiemy mocniejszego dowódcę.
As my Sultan wills.
Ten ma 24 lata. Ktoś mi cały czas zwraca uwagę, w ogóle zwracać uwagę, żebym ja z kolei zwracał uwagę na to, ile lat mają moi dowódcy, bo często wysyłam jakichś starców na wojnę, na przykład jak ta już 65 lat.
An honor to serve. Na'am, Sultan. As my Sultan wills. Infidels to kill, Sultan.
I takie osoby, które mogłyby być dobrymi zarządcami, są na wojnie, zdobywają doświadczenie, które i tak nie zostanie przez nich wykorzystane, więc ten jest najmłodszy chyba, jeszcze sprawdzę sobie tego.
Yes, noble master. Orders? An honor to serve.
Tak jest, ten jest najmłodszy, więc ciebie wyślemy na wojnę.
Yes, noble master. As my Sultan wills.
Pójdziesz tutaj i tak, pierwszą rzeczą, którą chciałbym zrobić, to chciałbym ci dać dużo konnych
Noble one. What is the Sultan's will?
Sultan.
łuczników. Bo to będzie nasza armia do niszczenia jego armii,
Na'am, we move, Sultan. How may I serve, Sultan? Sultan. We march.
składająca się w ten sposób.
Merging our armies.
Our enemies will suffer.
To jeszcze ktoś jest? Jest, ale nie damy rady, więc najprawdopodobniej weźmiemy sobie jeszcze parę oddziałów
As my Sultan wills.
Sultan.
tych konnych łuczników. Świetnie.
Na'am. As you will.
Na'am, Sultan.
Następnie dodamy mu oczywiście lekko zbrojnych łuczników pieszych.
Sultan. Salam. How may I serve, Sultan?
Chciałbym w ogóle, żeby ta armia troszkę zdobyła też doświadczenia więcej.
Orders. Sultan. We march.
Tutaj przeniesiemy. I mamy jeszcze miejsce na 4 oddziały ciężko zbrojnych
How may I serve, Sultan? Na'am. As you will.
Sultan.
Sultan.
łuczników, których również będę chciał wykorzystać.
Yes, noble master. What is the Sultan's will?
Plus 2 oddziały pieszych. Myślę, że tak. 2 oddziały pieszych najemników.
Orders. How we march.
Świetnie.
Forming up together, Sultan.
Więc tak, <clears throat> teraz ta armia uderzy oczywiście na duże miasto.
Clean the deck.
Świetnie. Na to uderzymy.
Inshallah, none of them shall escape us.
Po czym w następnej turze przejmiemy je raszując.
To battle! Sieging the walls, mighty Sultan.
Teraz cała ta nasza armia uderzy w tych.
Noble, we will engage them honorably, as my Sultan wills.
Oczywiście nie uderzy w tych, bo nie może. Cudownie, cudownie.
Sibni Lawat, infidel.
Bardzo się z tego kurda powodu cieszę. W takim razie myślę, że zrobimy jeszcze raz miszmasz mały.
Orders?
Tych moglibyśmy dołączyć spokojnie w to miejsce.
Sultan. Orders. As you will. Orders.
Tych natomiast, jeszcze jest to armia do zdobywania.
Sultan. We march.
Myślemy tutaj, tu już jest pełna armia, wspaniale.
Marching our army.
Tutaj są jeszcze 4 miejsca, tutaj są też 4
Noble one. What is the Sultan's will?
Orders.
miejsca i my mamy tutaj 4 pozycje. Dobra.
Gala.
Mamy teraz tutaj w zasadzie 3 pełne armie i
Joining the ranks.
Infidel as my Sultan wills.
jedną taką boczną. Więc myślę, że zmiażdżymy ich ciężką konnicą.
Sultan,
No w sumie też może być całkiem niezły pomysł.
the infidel's army will not survive.
Aha, wycofali się. No dobra, to niezbyt mi się to podobało w takim razie, że się wycofał, ale w takim razie zaatakujemy go jeszcze tą armią, bo możemy.
Long live the warriors of Islam! Yes, noble master. We will engage them honorably.
Pięknie, tym razem już nie ucieknie. I cóż, czy ja tutaj potrzebuję jakiejś pomocy? Nie, to są beznadziejne jednostki, które zostaną przez nas zmiażdżone. Nie dam wejść armii sojusznika na pole bitwy, chcę się nimi sam zająć, więc wytoczymy oczywiście, to znaczy stoczymy oczywiście bitwę na mapie.
Not one of us shall fail to give all in battle!
Wybiliśmy każdego z jego dowódców w tym rejonie za pomocą skrytobójców, więc nie powinno być z tym większego problemu. Teraz unicestwienie samego wojska, które w bardzo chaotyczny sposób będzie walczyło. Brak dyscypliny, brak nadzorującej władzy, która będzie sprawowała także dyscyplinę nad morale wojskowym, będzie... Myślałem, że tą górkę wykorzystam sobie. W zasadzie mogę ją wykorzystać, albo... Kurczę, fajna górka, nie mogę wykorzystać, no. Chyba że on się ustawi na pewno tutaj. Dobra, to my staniemy w takim razie gdzieś tutaj. Szkoda, szkoda, szkoda. Chyba że mógłbym bardzo szybko wejść tam. Że wiecie, to też może być ciężkie do obrony w takim... No dobra, spróbujmy się tu właśnie ustawić w ten sposób. O, idealnie. W ten sposób się ustawimy. Później oczywiście biegiem każemy iść do przodu. Wy tutaj, wy natomiast macie iść na przodzie. No i mój dowódca z tyłu. Pięknie. Natomiast moja ciężka konnica, ogólnie, generalnie moja konnica, chciałbym, żeby stanęła sobie w tej linii. O, w ten sposób.
I teraz tak, zaczniemy bitwę. Jak on się rozstawił? On się rozstawił, no właśnie, on tutaj wysłał swoją konnicę. I to może być trudne do utrzymania teraz dla nas, no trudno. Dobra, pierwszą rzeczą, którą ja chcę zrobić, to się ustawić mniej więcej swoimi łucznikami na tej pozycji tutaj. Bardzo bym chciał to zrobić. Coś takiego. Następnie ta piechota przejdzie tutaj, żeby zablokować ich. Ciężka piechota ma się udać w to miejsce i zablokować ich z tej strony. Zobaczymy, czy zdążymy przede wszystkim. Czy najprawdopodobniej wjadą w nas tą konnicą. No dobra. Ci natomiast będą stać. O tym mówiłem, dobra. Więc tak, jeszcze raz zmienimy na chwilę cele. Wszyscy stać. Ognia. Wy się troszkę wycofajcie jednak do tyłu. Najpierw będziemy musieli ich wybić. Jednak tą konnicę, jak będzie do nas jechać. Sam strzelać w tamtych. Okej. Zapomniałem ustawić, nie uciekajcie. Świetnie. Teraz moja konnica ma uderzyć z tej strony, a także ci. Nie damy im się oskrzydlić. Ostrzelać ich. Wy tak samo. Dobra, to jest w zasadzie skirmish cavalry, czyli oni będą też strzelać, tak jak i my. Tutaj pauza mała. Więc tak, wy jedziecie w tych, wy jedziecie z kolei tutaj, w tych włóczników. No nie za dobrze sobie na razie radzimy. Okej, ten oddział został złamany. Wy w takim razie zaatakujcie tą lekką kawalerię. Wy również. Wy się wycofajcie. Teraz możecie zaatakować ich tutaj, włócznicy. A wy natomiast tą lekką kawalerię uderzcie, by nie zdążyli.
We are crushing our enemy.
Cholernie cheaterskie te maszyny oblężnicze.
Those fools cannot stand against us.
Dobra, ale zajmijmy się nimi za chwilę. To jest lekka kawaleria, oni nie będą mieli za bardzo z nami szans. W takim razie zaatakujemy teraz ponownie włóczników i ten oddział.
Czy ja wam kazałem uciekać, czy nie? Chwila, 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 chwila. Czemu wy uciekacie, skoro wam kazałem nie uciekać? A, dobra. Skupmy się troszkę. Ile ich tu jest? Jest ich tutaj niewielu, więc w takim razie wybaczcie, ale będę musiał wysłać was wszystkich, kazać wam, znaczy strzelać w to miejsce. Moje jednostki muszą się poświęcić w tym celu. Źle się ustawiłem na tej armii, na tej walce. Powinienem właśnie wykorzystać tą swoją przewagę, ustawić się gdzieś tutaj. Szkoda, że ta górka nie dana mi była od początku. Dobra, wycofajcie się. Wy tak samo, za dużo straty tam ponosicie. Pięknie. I teraz się wreszcie możemy jako tako rozstawić, więc wy idziecie na tą stronę. Świetnie. Wy natomiast ostrzeliwać cały czas tych nadchodzących. Gdzie jest moja ciężka piechota? Zablokować ich. Uderzyć w nich także. Doskonale. Teraz wy objedziecie przeciwnika z obydwu stron i uciszycie tą artylerię, bo oni mi najbardziej przeszkadzają aktualnie.
We are crushing our enemy. Those fools cannot stand against us.
Wy zaatakujecie tutaj. Wy przebijcie się i zabijcie artylerię. Tak samo. Pięknie, właśnie przejechaliście przed łucznikami. Genialny pomysł. Dobra, doskonale. Teraz strzelać w tych. Wy się wycofajcie. Wy również możecie strzelać tam. Również tam. Także nimi zmienimy pozycję. Gdzie jest mój dowódca? Mój dowódca do tyłu. Stajesz się pod ogień łuczników własnych. Okej. No to chodziło. Tutaj ich zniszczymy. A wy w zasadzie możecie podejść jeszcze bliżej. Świetnie. Będziecie mieć lepsze pole do ostrzału. Teraz te trzy oddziały mogą się skupić ogień na tamtych. Cudownie. Doskonale. Tamci walczą. Myślę, że tą konnicę niestety już pozostawimy. W zasadzie tych można by jeszcze uratować. Wycofamy się nimi. Ci będą walczyć, stawiać opór cały czas. Doskonale. Ostrzelać mi tamten oddział. Wy tak samo. Dobra, objedziemy nimi. Ci już spanikowali. Głównie wytraciłem tutaj głupie konnice.
Strzelać tych podchodzących pod stromą górę.
The enemy general lies dead. Even the wind is sweeter now that dog is slain.
Dobra, skupimy się na nich wszystkie nasze oddziały.
We have bled the enemy badly. They have only half their men left.
Dzięki temu powinni spanikować właśnie i dzięki temu też my zyskamy więcej czasu. Cudownie. Tak, tamci ich gonią. Dobrze, walczcie z tą kawalerią. Powinniście sobie dać radę. Wy teraz strzelajcie tutaj. Tylko te trzy oddziały, te cztery oddziały niech strzelają. Reszta natomiast ma również zmienić pozycję.
Our soldiers must be fighting like old women.
Pięknie.
See how our foe hovers around victory like a bee around a blossom.
Ci się idealnie przez nich przerąbują. Świetnie. Teraz strzelajcie tam. Znowu zaczęli tam strzelać? Matko boska. Cóż za upierdliwy oddział. Okej. Te trzy oddziały niech się skupią jeszcze na niszczeniu tych uciekinierów. Dobra, prawie. Również ich przestawimy. Cały czas będziemy się dostosowywać do pola walki. Widzę, że to wzgórze ze mną nie chce za bardzo współpracować. No dobra, w takim razie wybaczcie, ale poświęcę tych ludzi. To muszę zadbać o bezpieczeństwo łuczników. Oni wiedzą, na co się pisali. Idealnie, dobra, spanikowali. Drugi oddział spanikował, cudownie. W takim razie do tyłu teraz natychmiast. Uratuję was tylu, ile się da.
We are crushing our enemy. Those fools cannot stand against us.
Idealnie. Zostaniecie przetrenowani. Podwójny żołd. Tam, jak widzicie, w ogóle stacjonuje druga moja armia, która czeka na wejście. Ale się raczej nie doczeka. Dopiero teraz weszli. Nie będą mi potrzebni. No i doskonale. Kto tu jeszcze jest? Kto by chciał walczyć? Ci. Ścigamy tych, później tych. Mniej więcej w tej kolejności.
Our foe is broken. Watch how these weaklings run. Hunt them down.
No i wy już możecie przestać strzelać.
Będzie teraz ranić swoich. Okej, ale w zasadzie osiągnąłem to, co chciałem. Chciałem, żeby te oddziały pozdobywały doświadczenie. Natomiast konnica... Źle zagrałem to konnicę. Przede wszystkim myślałem, że zdążę się ustawić na tym wzgórzu. Nie zdążyłem i to był mój błąd, bo konnica podjechała zbyt blisko. Starając się wtedy eliminować moich. I to był w zasadzie mój główny błąd. Powinienem się rozstawić raczej gdzieś na tamtej krańcu i poczekać po prostu na nich, aż podejdą, a konnicą okrążyć ich z tej górki. Brak też konnych łuczników w tej bitwie trochę bolał, bo normalnie ustawiłbym właśnie ich na tym wzgórzu i manewrował pomiędzy wojskami przeciwnika. Więc tutaj mieliście klasyczny przykład na to, jak bardzo ukształtowanie terenu ma wpływ na przebieg bitwy. Okej, czy znowu się gdzieś ktoś zaciął, czy ktoś się gdzieś zapodział? Okej, nie wiem. Dobra, poczekajmy jeszcze chwileczkę. Okej, pal licho z tobą, nie będę czekać. Exit battle.
Great victories like this go to...
Za duże straty. No dobra, w takim razie to będzie armia, która pójdzie na pierwszy ogień. Więc wykrwawimy ją do granic możliwości i wtedy będzie możliwe, żeby zajęła miejsca przez inne.
Alhamdulillah! Your faith and courage have triumphed!
O, świetnie, to są ci. Przy okazji możemy też im ściągnąć troszkę posiłków, na przykład z Bakri, jak już tylko będą świeże siły zwerbowane.
An honor to serve.
Więc tak, ta armia w takim razie od razu ruszyłaby gdzieś tutaj.
As my Sultan wills.
Chyba że zajmiemy się jeszcze tymi.
Yes, Sultan!
No właśnie.
We close for battle.
Z 788 również stoczymy to na mapie bitewnej. Nie chcę stracić ich za dużo. Tylko mam nadzieję, że teraz atakuję ze strony gór, nie obok gór.
We attack!
Więc myślę, że będziemy mieć przewagę terenu. No, oczywiście paskudna pogoda. Ach, te góry. Po prostu dopisuje mi ten teren jak cholera. Się tak wyrażę. Okej, w takim razie, gdzie jest najwyższe wzniesienie mniej więcej? No tutaj wygląda na tak dość przystępny dla naszego ustawienia, dla naszych technik walki. Tu się rozstawimy w takim razie. Was ustawię z tyłu. No i oczywiście jazda po bokach, która będzie jak tylko będzie mogła, to ruszy na wroga, plus oczywiście ciężka piechota gdzieś z tyłu, mój dowódca również z tyłu. Świetnie, kto został? Jeszcze <laughs> czterech najemników. Haha! Ustawię was najbardziej, najbardziej z przodu, jak się tylko da. Doskonale. Okej. Nie uciekać i zaczynamy. To będzie szybka bitwa.
Zwłaszcza, że przeciwnik nie dysponuje niczym ciekawym. Ale chcę zminimalizować swoje straty. Bo jakbym dał automat, to straciłbym dużo. Oczywiście musi lać. Szczegół, że to jest po prostu kurwa pustynia, ale musi lać. Pięknie o to chodziło. Więc od razu tutaj zaatakujemy tymi naszymi najemnikami, jakże potężnymi. Przy okazji wszyscy mogliby skupić ogień się właśnie na tych łucznikach konnych, albo w zasadzie skupcie ogień na czym chcecie, wyślemy najemników, żeby ich pogonili. Choć nie, na tym moglibyście się akurat skupić, na kawalerii. Natomiast wy strzelacie tutaj, wy strzelacie tutaj, ten oddział niech sobie strzela w to miejsce. Świetnie o to chodziło. Teraz zaczniemy ich okrążać. No i oczywiście skupię ogień, by opóźnić ich jak najmocniej. Pięknie, uderzymy na nich naszą nieliczną piechotą, ale jakże potężną. Świetnie.
Only half the enemy force remains between us and victory. We are crushing our enemy.
Idealnie.
Those fools cannot stand against us.
To są moi nieśmiertelni. Wierni aż po grób. Idealnie. Teraz ich zaatakujemy z tej strony. Może uda się złamać morale.
The enemy general lies dead. Even the wind is sweeter now that dog is slain.
Pięknie o to chodziło. Teraz chciałbym pauzę i przestańcie strzelać. Teraz ranicie swoich. Idealnie. Po prostu wyrżnąć ich.
See the enemy run before our might. We will leave nothing behind but widows and orphans.
Idealnie. Dobra, tamci już zostali rozbici. Fantastycznie, w takim razie jeszcze rozbijamy tych. I na tym zakończymy. <laughs> Spisali się. Oni są bardzo fajni. <clears throat> W ogóle przemianuję ich właśnie na swoich nieśmiertelnych na wzór armii perskiej. Bardzo mi się podoba ta nazwa. Wierni, wytrzymali, śmiertelnie skuteczni i nie zadający pytań, jeżeli idzie o rozkazy.
Great victories like this go to only the greatest of men!
Jeżeli mają iść naprzeciw wroga, idą. Z czego, że tkwią w plecach strzały własnych łuczników, ale i tak pójdą. Takich żołnierzy potrzebuję. Doskonale.
A most honorable victory!
To jest jeszcze jedna bitwa chyba.
We shall end this day as victors, noble one.
Gdzieś na razie go gdzieś wcięło tego kolesia. Okej, tego kolesia na razie gdzieś wcięło. W takim razie zaatakujemy go tymi i tym razem już damy automat.
Inshallah, we will smite this foe, Sultan.
Execute.
Allah be praised for Naam, Sultan.
No okej. Stąd raczej już nie ma szans, żeby wyszedł. W następnej turze przejmujemy to miasto.
Orders, an honor to serve.
Nawet zrobimy sobie tak.
We will engage them honorably.
I może zobaczmy, czy możemy zwerbować coś w Tortosie. W Tortosie natomiast nic ciekawego tutaj nie widzę. I zastanawiałem się powoli, czy Nikozję nie zmienić na to miasto. Wiecie, duże miasto portowe. I chyba tak zrobię. Że wiara jest tutaj już znacznie po naszej stronie. Myślę, że zmienimy sobie to na miasto. Przyda mi się tutaj duży port handlowy powiązany z siecią innych szlaków handlowych.
Sultan,
Więc tak, czy tutaj coś jeszcze powinienem zrobić? Tutaj jest na razie spokojnie. W Adana. W Adana trzeba byłoby zwerbować troszkę nowych żołnierzy, nawet bardzo dużo nowych żołnierzy. Przede wszystkim pobudować też nowe rzeczy. W Kastle. Kastę. Również nowe siły poproszę. I zbrojownię. To by się przydało. Dobra, w Bakri. O, na razie muszę cały czas dosyłać <laughs> nowe siły na front z kalifatem. Jedyną naszą w zasadzie taką skuteczną metodą walki teraz z nimi będzie po prostu zalanie ich.
what is the Sultan's will? We move, Sultan. We rest here until dawn.
Czyli jeżeli przejmiemy już Kerak, dojdziemy do Gazy, przejmiemy Alkabę, ten cały tutaj, ten cały szereg prowincji, no to kalifat już nie będzie miał nic do powiedzenia.
Dobra, mamy tutaj jeszcze jednego zabójcę.
Ready, my Sultan.
Żadnych generałów u niego nie widzę. Nie widzę też żadnych agentów. No to może być naprawdę ciekawe, jeżeli on nie dośle żadnych generałów. Wzrost cech, wojna, oczywiście wiemy. Zrobimy sobie save all. Dużo się w tym odcinku działo. I zobaczymy, co się będzie działo dalej. Dobra, dwóch generałów już nadchodzi. Bardziej niepokoi mnie Nowogród. Bo tutaj niestety mam tylko dwie armie i pewne utrudnienia w dosyłaniu nowych sił. No proszę, czyżby chcieli jeszcze walczyć? Będą chcieli. Bardzo dobrze. W takim razie zmierzycie się z kolejną silną armią, tym bardziej, że rzucacie na mnie, o Jezus Maria, całą masę maszyn oblężniczych. No nic, będzie trzeba... Strasznie nie lubię takiego spamu właśnie maszyn oblężniczych. To jest słaba armia. Bez problemu sobie z nią poradzimy, ale to już ludziska w kolejnym odcinku. Dzięki za uwagę, hejka.